Cześć, nazywam się Bartek, a dzisiaj zapraszam na skróconą analizę spółki z branży tytoniowej, czyli Philipa Morrisa. Jest to spółka, która produkuje i sprzedaje papierosy pod marką Marlboro na całym świecie poza Stanami Zjednoczonymi. No więc jest to taka Altria, tyle tylko, że działająca międzynarodowo, a niekoniecznie na terenie Stanów Zjednoczonych. Wydaje się, że ten biznes międzynarodowy powinien być trochę lepszy, trochę lepiej spółce powinien iść, ponieważ w Stanach Zjednoczonych i ogólnie szerzej w krajach Zachodu, szeroko rozumianego Zachodu, mamy do czynienia z takim trendem zmierzania w kierunku zdrowej żywności, w kierunku zdrowego trybu życia. No i te wszystkie spółki, które zajmują się dostarczaniem nam niezdrowych produktów, czy produktów, które mają negatywny wpływ na nasze zdrowie, prawdopodobnie będą miały dużo bardziej pod górkę niż w krajach azjatyckich czy afrykańskich, gdzie to palenie jest wciąż na porządku dziennym, gdzie zjadanie słodkich czy tłustych rzeczy nie jest niczym dziwnym i nie jest w żaden sposób, przynajmniej na razie, społecznie źle postrzegane. No więc zobaczmy, czy rzeczywiście Philip Morris oferuje rozsądne możliwości inwestycyjne i tradycyjnie przeprowadźmy sobie tą analizę scenariuszową. A więc zastanówmy się, ile moglibyśmy zarobić, gdyby spółka generowała pewien określony przez nas wzrost. Ten wzrost powinniśmy oczywiście podejść do niego konserwatywnie i założyć, że będzie nieco niższy nawet w scenariuszu optymistycznym niż to, co nam publikują analitycy, ponieważ analitycy bardzo lubią być nadmiernie optymistyczni. Tak więc ja dla dalszej analizy spółki przyjąłem, że ten wzrost będzie na poziomie od 2,5% w scenariuszu optymistycznym i w każdym kolejnym scenariuszu będzie o 0,5%, czy właściwie pół punkta niższy niż w poprzednim scenariuszu, tak więc w scenariuszu pesymistycznym będziemy mieli 1%, neutralnym 1,5% wzrostu i neutralnym z plusem około 2% wzrostu. Spółka wypłaca dywidendę, no i tradycyjnie przyjmuje, że wzrost dywidendy będzie równy wzrostowi zysku netto. A zobaczmy jeszcze, ile tego zysku, tej dynamiki zysku dla spółki w kolejnych 5 latach przewidują analitycy. No i tutaj taka długoterminowa prognoza mówi, że Philip Morris powinien rosnąć w tempie około 2,8% średnio rocznie. Zobaczmy zatem, jak wyglądała dynamika dla tej spółki historycznie, no więc dynamika zysku operacyjnego. No i tutaj widzimy, że jakiegoś nadzwyczajnego szału nie było. Spółka rosła mniej więcej w tempie 3%, więc bardzo blisko ten wzrost jest tego, co widzieliśmy po stronie prognozy analityków. No i średnia to jest 3%, wartość minimalna to był spadek o aż 13%, natomiast wartość maksymalna to był wzrost aż o 19%, uśrednione to jest 3%.
Jaka była historyczna wycena dla Philipa Morrisa? No i tutaj ta wycena była raczej dosyć spora. Ogólnie średnia dla Philipa Morrisa to 12,96, więc jeżeli wrócicie do filmu o Altrii, to zobaczcie, że ta wycena była bardzo, bardzo zbliżona do Altrii w okolicach 11-12. Mnożnik price to earnings w okolicach 11-12 był również w przypadku Altrii. Tutaj średnia bez wartości skrajnych to 12,83, a więc nie mamy takich przypadków skrajnych jak to miało miejsce u Altrii. Minimalna wartość tego wskaźnika to 6,8 i maksymalna to 20,6. Wróćmy zatem do naszych scenariuszy. Średnia mieliśmy około 12 z kawałkiem, więc przyjmuję w wariancie optymistycznym, że zbliżymy się do średniej historycznej i ta wycena na za 5 lat będzie wynosiła 12. Ten mnożnik price to earnings to będzie 12. W każdym kolejnym scenariuszu wartość tego mnożnika będzie spadała o 1 punkt. No i tak w neutralnym z plusem mamy 11, w neutralnym 10, a w pesymistycznym wskaźnik price to earnings osiągnie 9 punktów. Obecnie skorygowany zysk tej spółki, czyli już po dokonaniu korekt, wynosi 5,46 dolara na akcję. No i nasz prognozowany zysk to w scenariuszu optymistycznym 6,18 dolara, neutralnym z plusem 6,03, w neutralnym 5 dolarów 88 centów i w scenariuszu pesymistycznym 5 dolarów 74 centy. Dzisiejsza cena akcji to 101 dolarów i 19 centów, a docelowa cena akcji w scenariuszu optymistycznym wynosi 74 dolary 13 centów, neutralnym z plusem 66 dolarów 31 centów, neutralnym 58,82 i pesymistycznym 51,65. Tak jak wspominałem, spółka wypłaca dywidendę w okolicach 5%. Obecna dywidenda to 5 dolarów 8 centów i w scenariuszu optymistycznym zakładam, że ta dywidenda wzrośnie do 5,61 dolara na akcję, neutralnym z plusem 5,50, neutralnym 5,39 i pesymistycznym 5,29. Warto zauważyć, że w każdym z analizowanych scenariuszy oczekuję, czy spodziewam się, a właściwie bardziej obawiam się spadku ceny akcji. No i nawet w najbardziej optymistycznym wariancie dywidenda wypłacona przez spółkę nie będzie w stanie pokryć tego spadku ceny akcji. Tak więc w scenariuszu optymistycznym spodziewam się, że na akcji stracę około 27 dolarów, natomiast spółka wypłaciłaby mi w tym wariancie około 26 dolarów i 70 centów w formie dywidendy. W scenariuszu neutralnym z plusem strata na akcji to prawie 35 dolarów, natomiast wypłacana dywidenda to 26 dolarów. W scenariuszu neutralnym strata na akcji to ponad 42 dolary, a dywidenda to około 26. I w scenariuszu pesymistycznym zmiana ceny akcji, czyli spadek wartości akcji to około 50 dolarów, natomiast suma wypłaconych dywidend to niecałe 26 dolarów. No to oczywiście przekłada się na negatywne stopy zwrotu i na negatywne wartości, takie już wyrażone w wartościach bezwzględnych. W scenariuszu optymistycznym po 5 latach spodziewam się, że w sumie na inwestycji w tą spółkę stracę około 36 centów. W scenariuszu neutralnym z plusem ta strata to będzie około 8 dolarów 44 centy. W scenariuszu neutralnym strata wyniesie 16 dolarów 20 centów, natomiast w scenariuszu pesymistycznym strata wyniosłaby prawie 24 dolary. To przekłada się oczywiście na ujemną stopę zwrotu w każdym ze scenariuszy. I tak w pesymistycznym całkowita stopa zwrotu to minus 23%, w neutralnym to minus 16%, w neutralnym z plusem to minus 8% i optymistyczny jest bardzo blisko zera, ale również na minusie. Średnioroczna stopa zwrotu, to chyba nie dziwi, również będzie ujemna w każdym z tych przypadków. Dla scenariusza pesymistycznego będzie wynosiła 5,18% na minusie, czyli tyle będziemy tracić średniorocznie. W neutralnym scenariuszu to 3,43%, w neutralnym z plusem 1,73% i w optymistycznym 0,07% na minusie średniorocznie. Co by było, gdyby spółka spadła, gdyby cena akcji spółki spadła o 10%? No niestety dalej nie byłoby jakoś bardzo różowo. Te średnioroczne stopy zwrotu dalej byłyby ujemne w przypadku scenariusza pesymistycznego minus 2,83%, w przypadku scenariusza neutralnego minus 1,23%. Natomiast scenariusz neutralny z plusem i optymistyczny zaczęłyby powoli przynosić jakieś zyski od 0,33% średniorocznie do niecałych 2% średniorocznie, więc dalej nie jest to jakoś bardzo atrakcyjnie. Gdyby za to spółka spadła czy cena akcji spółki spadła o 20%, no to spodziewałbym się, że w scenariuszu pesymistycznym ostatecznie stracę po 5 latach 3%, w scenariuszu optymistycznym zarobię 20% po 5 latach, natomiast dalej to się przekłada na bardzo anemiczne stopy zwrotu średnioroczne. Optymistycznie 3,65% średniorocznie do przodu, w neutralnym z plusem 2,23%, w neutralnym 0,79% i w pesymistycznym dalej jestem na minusie, wprawdzie tylko 0,68% rocznie, ale dalej jest to wartość ujemna. No i spoglądając na macierz wyceny i startując ze scenariusza optymistycznego, w przypadku kiedy te nasze oczekiwane price to earnings, czyli wycena mnożnikowa na koniec pięcioletniego okresu inwestycji wyniesie 12, a spółka będzie rosnąć w tempie 2,5% średniorocznie, to nasza oczekiwana stopa zwrotu to jest minus 0,07% średniorocznie. Natomiast niezależnie od tego, jakie przyjmiemy wartości wskaźnika price to earnings, nawet w przypadku 18 i wzrostu powiedzmy 3,75, czyli sporo powyżej tego, co prognozują analitycy, stopa zwrotu będzie wprawdzie dodatnia 7,54%, ale dalej jest to poniżej średniej rynkowej, więc w mojej ocenie Philip Morris nie do końca jest atrakcyjną na chwilę obecną inwestycją. No i zdecydowanie raczej bym się wstrzymał z inwestowaniem w akcje tej spółki. Aczkolwiek no, pytanie do Was, co sądzicie, czy te oczekiwania, które tutaj przedstawiłem w analizie scenariuszowej, nie są zbyt rygorystyczne? Dajcie znać oczywiście koniecznie w komentarzu. A tymczasem to tyle z mojej strony. Dzięki serdeczne za uwagę i do usłyszenia na kolejnym nagraniu.